Szliśmy tak przez jakieś 10 minut. Nabierałem złych przeczuć co do powodzenia misji. Najpierw helikopter, potem zejście na dół, a do tego jeszcze padnięcie całej elektroniki. Zazwyczaj kiedy wszystko wali się na samym początku, to później nie jest lepiej, a tylko gorzej. Nie wiedzieliśmy, na co trafimy, gdy wyjdziemy na górę. Było wiele możliwości, a zdecydowana mniejszość tych dobrych wydawała się zbyt mało prawdopodobna. W końcu doszliśmy do kolejnego włazu. Oparłem się o ścianę i spojrzałem na drabinę. To jak? Kto idzie pierwszy?
Robimy jak zawsze. Raz, dwa, trzy.
Zacisnąłem ułożoną płasko dłoń na jego pięści. No, to powodzenia. Marek wspiął się po metalowej drabinie i zaczął powoli unosić płytę. Po chwili obserwacji odłożył ją ostrożnym ruchem na ulicę. Wyszedł i rozejrzał się wokół.
Czysto.
Wreszcie przydarza nam się coś dobrego. Stwierdziłem, gdy ponownie zapieczętowaliśmy kanały, aby i tam nie dostali się zamarznięci. Teraz tylko znajdziemy jakieś spokojne miejsce na przespanie nocy i będzie świetnie.
Co powiesz na tę knajpę?
Normalnie nie wierzę. To jakaś rekompensata z góry za ten wypadek? Nałożyliśmy tłumiki na lufy karabinów. Wcześniej w tym całym chaosie nie mieliśmy na to czasu. A i tak na nic by się nam nie przydały. Podeszliśmy do drzwi czarciego dołka i otworzyliśmy je szybkim ruchem. Marek wrzucił do środka kolejną racę. Zamarznięci klienci i członkowie personelu od razu się ożywili. Rzucili się w naszym kierunku, ale zaraz wszyscy leżeli martwi na drewnianej podłodze. Byliśmy zbyt obolali i zmęczeni, by podejmować się dalszych działań w nocy. Musieliśmy odpocząć. Zabarykadowaliśmy wszystkie okna i drzwi stołami oraz innymi meblami, znajdującymi się akurat pod ręką. Wyciągnęliśmy z baru dwa kufle, które napełniliśmy piwem z beczki. Przekopaliśmy się przez wszystkie pomieszczenia w poszukiwaniu jakiegoś jedzenia. Udało nam się dorwać do chipsów, chleba i suszonego mięsa. Wszystko inne było zepsute albo zamarznięte. To i tak było lepsze od racji z paczek, które woleliśmy zachować na sytuację awaryjną.
Za stare czasy.
Minęło sporo czasu, ale w końcu mogliśmy spokojnie wyjść. Kiedy kończyliśmy jeść makrele z puszki, usłyszeliśmy mruczenie zbliżającego się samochodu. Ominął sklep, wyciągając tym sposobem zamarzniętych ze środka. Kilkanaście sekund później rozległo się łupnięcie, towarzyszące uderzeniu pojazdu w jakiś większy obiekt. Nie trzeba było długo czekać na wrzaski zarażonych.
O to mi właśnie chodziło, kiedy mówiłem o jeżdżeniu w obecnych warunkach. Chodź, bierzemy ubrania i spadamy.
Stanęłam pomiędzy wieszakami i szybko zaczęłam rozglądać się za tym, co by mi pasowało. Zabrałam kupkę ubrań do przymierzalni. Po jakimś kwadransie wyszłam stamtąd w białych spodniach, turkusowej czapce oraz sięgającym kolan kremowym płaszczu, pod którym miałam jeszcze koszulkę i gruby sweter. Marcin czekał już na mnie przy wyjściu, opierając się o framugę i spoglądając na zaśnieżoną ulicę. Nałożył nową, czarną kurtkę z szarym futrem wokół kaptura. Stałam tak przez dłuższą chwilę, kontemplując jego wygląd. Otrząsnęłam się dopiero, gdy mnie zawołał.
Gotowa?
Tak, w tym raczej nie zamarznę.
Wpadniemy jeszcze na chwilę do obuwniczego, parę kroków stąd.
Przyda się. W tych balerinkach palce by mi podmarzały, stwierdziłam, czując, że i w tym momencie mam mocno zmarznięte stopy. Stłuczona szyba sprawiała, że w pomieszczeniu zrobiło się tak samo zimno jak na dworze. Marcin zarzucił torbę na ramię, a prawą dłonią złapał leżącą na parapecie maczetę. Otworzył drzwi, po czym zszedł na chodnik i zaczął się rozglądać.
Dobra, możemy iść.
Stanęłam na schodach i od razu spojrzałam w prawo, gdzie powinno znajdować się rozbite auto. Świeże ślady kół wskazywały na to, że kierowca zdążył jeszcze skręcić w jedną z uliczek. Po cichu liczyłam, że coś takiego przytrafiło się zwyrodnialcowi, który chciał mnie wykorzystać. Sklep obuwniczy był parę budynków dalej na lewo. Tym razem obeszło się bez niespodzianek. Wewnątrz na nikogo nie trafiliśmy. Poszło dosyć szybko. Już na wejściu spodobały mi się skórzane botki w kolorze khaki. Wystarczyło znaleźć odpowiedni numer. Marcin w tym czasie nałożył masywne brązowe trapery. Mogliśmy iść dalej. Ostrożnie przesuwaliśmy się przez kolejne dzielnice. Nagle zauważyliśmy oddalony o parę kilometrów helikopter.
O, wojsko leci w kierunku centrum. Ciekawe. Zakładam, że zostali wysłani po jakiegoś urzędasa.
A co jeśli... Patrzyłam w osłupieniu, jak maszyna zaczyna wirować i niebezpiecznie zbliżać się do jednego z biurowców. Moment później przebiła się przez taflę szkła i wpadła do środka.
No to by było na tyle.
Pomarańczowe słońce odbijało się w szybach odległego budynku. Zastanawiało mnie, co mogło spowodować wypadek. Miałam nadzieję, że jeśli ktoś to przeżył, to zdążył się wydostać ze śmigłowca i ukryć przed zarażonymi. Bycie dopadniętym bez możliwości ruchu we wraku maszyny brzmiało wyjątkowo okropnie.
Musimy się ruszać. Niedługo zrobi się ciemno. Lepiej nie chodzić po zmroku.
Masz jakiś plan, gdzie będziemy nocować?
Po prostu rozglądaj się za domami jednorodzinnymi. W ostateczności możemy szukać schronienia w jakimś bloku. Ale wolałbym tego uniknąć. Im większe skupisko ludzi, tym większe szanse na spotkanie zarażonych.
Niedługo przed tym, jak słońce całkiem skryło się za horyzontem, trafiliśmy na odpowiedni budynek. Był to średniej wielkości domek ogrodzony płotem z czarnych, metalowych przęseł.
Musimy przeskoczyć.
Zastanawiałeś się, co zrobimy, jeśli ktoś jest w środku?
Będzie musiał nas ugościć. Widzisz jakieś inne wyjście?
Może nie chcieć nas wpuścić,
Na taką sytuację mam przekonujące argumenty.
powiedział, dotykając dłonią pistoletu.
Chodź, podsadzę cię.
Chwilę później staliśmy po drugiej stronie.
Idź metr za mną. Nie mamy pewności, co będzie w środku. Nie chcę cię przez przypadek uderzyć.
Weszliśmy po oblodzonych schodkach. Drzwi były otwarte. Chłopak wyciągnął maczetę i wszedł do środka. Przeglądał wszystkie pomieszczenia, wyglądając niebezpieczeństw. Nagle rozległo się skrzypnięcie. Marcin zatrzymał się przed drzwiami do ostatniego pokoju i uniósł dłoń.
Zaczekaj tutaj.
Szybkim ruchem otworzył drzwi i wpadł do środka. Pusto. Coś znowu zaskrzypiało. Marcin obrócił się w stronę dużej szafy. Włożył maczetę do pochwy i wyciągnął pistolet.
Podejdź pod bok szafy. Otworzysz ją na 3.
Niepewnie podeszłam i złapałam za uchwyt. Nie czułam się zbyt pewnie, ale wierzyłam, że Marcin wie, co robi.
Raz, 2, 3!
Rozwarłam drzwi, jednak nie usłyszałam strzału. Towarzysz odetchnął z ulgą i schował broń. Uśmiechnął się lekko.
Lubisz dzieci?
Dzieci? W szafie siedziała mała dziewczynka, może 8-letnia.
Wydaje mi się, że będziemy mieli kolejnego członka ekipy. Jak ci na imię, maleńka?
Zuzia.
Ja jestem Marcin, a to jest Monika. Zuziu, powiedz mi proszę, skąd się wzięłaś w tej szafie? Gdzie są twoi rodzice?
Tatuś z mamusią poszli na chwilę do cioci, kiedy po drodze nie chodzili jeszcze ci dziwni, świecący ludzie. Miała do mnie zaraz przyjść babcia. Tatuś zadzwonił i powiedział, żebym nie wychodziła z domu, a ktoś krzyczał tak, tak bardzo głośno i tatuś się rozłączył. I posłuchałam się i od tamtej pory siedzę w domku. A teraz jak usłyszałam, że ktoś wszedł do środka, to myślałam, że to potwory, dlatego się schowałam.
Marcin spojrzał na mnie i kiwnął głową porozumiewawczo.
Twój tatuś Robert poprosił nas, żebyśmy ciebie zabrali ze sobą w bezpieczne miejsce. Kiedy tylko będzie mógł, przyjedzie tam po ciebie razem z mamusią.
Skąd pan zna tatusia?
Twój tatuś ze mną pracuje, Zuziu. No to jak? Pójdziesz z nami?
Skoro tatuś tak kazał, ale nie jest za późno? Na dworze robi się już ciemno.
Jest, dlatego wyruszamy dopiero jutro rano. Pójdziesz z Moniką, pokażesz jej kuchnię? Zrobicie kolację, a ja rozejrzę się po domu.
Oczywiście. Zrobimy naleśniki?
Co tylko zechcesz, Zuziu. Położyłam płaszcz na fotelu i poszłam za dziewczynką. Do kuchenki była podłączona butla z gazem. Wreszcie mogliśmy zjeść coś na ciepło. W dodatku szafki były pełne różnych produktów. W tej chwili poczułam, że możemy spokojnie odpocząć.
Jesteś dziewczyną Marcina?
Nie, tylko się kolegujemy.
Szkoda. Ładnie byście razem wyglądali. Patrzy na ciebie takim fajowym wzrokiem. Podobasz mu się.
Naprawdę tak myślisz?
Jasne, musisz tylko dać mu znak. Mamusia opowiadała mi, że z facetami to tak jest zawsze. Wstydzą się po prostu.
Ile masz w ogóle lat, Zuziu?
Prawie 7. Już nawet chodzę do szkoły. Tam jest fajnie, dużo innych dzieci, a panie nauczycielki wymyślają nam takie różne zabawy.
Wygadana jesteś jak na swój wiek.
Wszyscy mi to mówią. Ja lubię rozmawiać. Podobno to przez to, że późno zaczęłam mówić i tak mi się to nazbierało.
Zrobiłyśmy razem te upragnione naleśniki. Do tego jeszcze masę z białego sera, śmietany i startej czekolady. Okazało się, że na szczęście z kranu wypływa czysta woda. Marcin porozstawiał dookoła małe świeczki zapachowe. Gdy zjedliśmy kolację, zajął się umieszczonym w kotłowni piecem. Jakąś godzinę później w domu było już naprawdę ciepło i przyjemnie. Zdjęłam sweter i pomogłam małej się umyć. Po kąpieli położyliśmy się na wielkim łożu, na którym spali zawsze rodzice Zuzi. Mała na środku, my po bokach. Mieliśmy poczekać, aż zaśnie i porozmyślać wspólnie nad tą nagłą zmianą sytuacji.
Chyba już śpi.
Wyszliśmy do kuchni, gdzie stanęliśmy naprzeciwko siebie. Oparłam się o blat. Skąd wiedziałeś, jak nazywa się jej ojciec? Naprawdę go znasz?
W salonie zauważyłem zdjęcie młodej pary. W ramce były wyryte imiona. Musiałem to wykorzystać. Nie możemy tak po prostu powiedzieć małej, że prawdopodobnie nigdy nie zobaczy swoich rodziców.
No, przynajmniej żywych. Rozumiem, ale co zrobimy potem, kiedy już dotrzemy do tego bezpiecznego miejsca i jej rodzice nie przyjadą?
O tym zdążymy jeszcze pomyśleć.
Teraz mamy inne problemy. Rano muszę cię nauczyć obsługi broni. Oczywiście bez strzelania, żeby uniknąć hałasu.
A co jeśli oni jednak przeżyli i gdy tutaj wrócą, nie znajdą swojej córeczki?
Napiszę im wiadomość. Dużymi literami na ścianie. Tak, by nie mogli jej przeoczyć. Zostawię im jakiś kontakt, miejsce, gdzie mogą nas znaleźć, jeżeli to wszystko się skończy. Idź już spać. Ja jeszcze trochę pomyślę i położę się w salonie.
Nie zastanawiając się nad tym, co robię, położyłam dłoń na jego umięśnionym ramieniu. Poczułam jakiś przyjemny dreszcz, który rozszedł się po całym moim ciele. Jakaś tajemnicza siła przyciągała mnie ku niemu. Patrzył na mnie ciepłym wzrokiem, czekając na moje dalsze poczynania. Musiałam się powstrzymać, by nie zarzucić mu rąk na szyję. Pomimo tego, że starałam się myśleć racjonalnie, coś przełamało moją wolę. Zacisnęłam dłonie na plecach chłopaka i przytuliłam głowę do jego piersi. Silne ręce objęły mnie czule. Dziękuję za to, że jesteś. Trwaliśmy tak przez parę minut, może godzin. Dla mnie czas się zatrzymał. Było mi zbyt dobrze, bym mogła myśleć o czymkolwiek innym niż jego bliskość. W końcu jednak musiałam opuścić jego objęcia. Dopiero wtedy dotarło do mnie, co właśnie zrobiłam. Ja przepraszam. Nie powinnam. Strasznie się tego wszystkiego boję. Potrzebuję chociaż odrobiny ciepła. Gdybyś mógł spędzić przynajmniej tę noc obok. Kiwnął przytakująco głową. Jego twarz wyrażała zrozumienie. Byłam mu wdzięczna, że nic więcej nie mówił, nie zadawał pytań. Po prostu spełnił moją prośbę. Mając świadomość, że jest tuż obok, zasnęłam spokojnie w jego objęciach, nie obawiając się aż tak bardzo o to, co przyniesie jutro.